Zacznijmy od konfiguracji środowiska Codesys. Utworzyłem nowy projekt, ty też możesz taki projekt utworzyć. Główny program będzie pisany w języku Ladder. Więc teraz przejdź do drzewa projektu, kliknij prawym przyciskiem myszy na Device i kliknij na Add Device. Tutaj w folderze Modbus masz opcję Modbus.com, więc kliknij na Add Device. Nie musisz zamykać tego okna, wystarczy, że pójdziesz do drzewa projektu, klikniesz na Modbus.com i tutaj wybierzesz z folderu Modbus Serial Client, Modbus Client i daj Add Device. Następnie przejdź do drzewa projektu, Modbus Client i tutaj wybierz Modbus Server. Kliknij na Add Device. No i teraz możesz zamknąć to okno, klikając Close. I zobacz, masz pełną tutaj konfigurację master slave. Przejdź do modbus.com. Tutaj mamy podstawowe parametry konfiguracyjne. Czyli tak, COM port będzie to COM2, jest to port drugi Finder OPTA. Do tego portu podłączone są przewody, więc wybieram dwa.